Pałka za pałka, dwa kije. Kto się nie schowa, ten kryje. Pukam, stukam i rachuję, kogo znajdę, zaklepuję. Raz, dwa, trzy, Lena. Raz, dwa, trzy, Natalia.
Dziewczęta, czy nie widziałyście może małej dziewczynki? Bawiła się tutaj z koleżankami.
Tak, widziałyśmy, jak cztery dziewczynki bawią się w chowanego na dziedzińcu szkoły.
Jedna z nich wbiegła do budynku szkoły. Pomożemy pani w poszukiwaniach.
Dziękuję, dziewczynki, chętnie skorzystam z waszej pomocy. Zatem chodźmy.
Dzień dobry. Widziała pani może tutaj małą dziewczynkę?
Nikogo tutaj nie widziałam. Ale chwileczkę, słyszę jakieś pukanie do drzwi.
Wydaje mi się, że też słyszę jakieś pukanie do drzwi.
Ten dźwięk dochodzi z góry.
Dokładnie, chodźmy i sprawdzimy.
O, babcia!
Nic ci się nie stało?
Babciu, wszystko w porządku, ale tutaj jest fajnie.
Fajnie?
Tak, widziałam ciebie na zdjęciach.
Jakich zdjęciach?
Odnalazłam stare kroniki szkoły.
O Boże, to one tutaj jeszcze są?
Skąd pani wiedziała o tych kronikach?
Usiądźcie sobie. Opowiem wam moją historię.
Może napije się pani herbatę lub kawę?
Kawusie bardzo chętnie. Dziękuję pani. To właśnie ja byłam jednym z pierwszych roczników w historii tej szkoły, który rozpoczął Liceum Ogólnokształcące w Krzyżu Wielkopolskim.
Babciu, kiedy zaczęła się historia twojej szkoły?
Historia rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w nowo powołanej Szkole Ogólnokształcącej stopnia podstawowego i licealnego w Krzyżu Wielkopolskim. Dyrektorem mianowano wtedy Władysława Króla.
Ile lat trwała wtedy edukacja w twojej szkole, babciu?
Cztery lata. I po upływie tych czterech lat, szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku odbyła się pierwsza w historii szkoły studniówka i w tym samym roku odbył się pierwszy w historii szkoły egzamin dojrzałości.
Czy absolwenci po ukończeniu szkoły spotykali się?
Ależ oczywiście, odbyły się zjazdy absolwentów po dwudziestu pięciu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu latach od zakończenia nauki. Sami zobaczcie, jak to było.
Kawa gotowa.
Dziękuję pani bardzo.
Zauważyłem na jednym ze zdjęć ten obraz. Kto jest na tym obrazie?
To major Henryk Sucharski, który od dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku decyzją Kuratorium Okręgu Szkolnego Poznańskiego stał się patronem szkoły. Pełna nazwa brzmiała trzydzieste trzecie Liceum Ogólnokształcące imienia majora Henryka Sucharskiego w Krzyżu Wielkopolskim. Zobaczcie, ta już dziś pamiątkowa tablica ciągle tutaj jest.
A jak wyglądała matura w pani czasach?
Zaraz wszystko wam opowiem. Tutaj leżą stare dzienniki, a na nich taka gruba księga. Możesz mi je dziecko podać?
Oczywiście. Proszę.
W tej księdze powinny być duplikaty świadectw. O, jest i moje. Sam przebieg matury znacznie różnił się od tego w dzisiejszych czasach. Wyobraźcie sobie, że początkowo wszystkie przedmioty zdawano nawet w jednym dniu. Zresztą sami zobaczcie.
Odnalazłam w kronikach zdjęcia, na których uczniowie zbierają ziemniaki. Z czym to było powiązane?
Od okresu powojennego niemal do końca lat osiemdziesiątych wykopki ziemniaczane były niemal doświadczeniem narodowym. Kopał każdy, wieś i miasto, oczywiście w czynie społecznym, ale nie tylko. Wyobraźcie sobie, że te ziemniaki zawitały w naszej szkolnej stołówce i wystarczały na wiele smacznych obiadków. Myślę o tych wyjazdach z sentymentem, choć o jakieś szczególne wspomnienia z jednodniowych wykopków, oprócz bitew na ziemniaki, buł z wątrobianką i salcesonem, trudno.
A jakie były kiedyś uroczystości szkolne i jak uczniowie spędzali czas?
Myślę, że dużo się nie zmieniło. Uczniowie brali udział w typowych uroczystościach szkolnych, jak na przykład święto patrona szkoły, Dzień Nauczyciela. W ostatnim roku szkolnym oczywiście licealiści bawili się na studniówce.
Na kilku zdjęciach widziałam uczniów ze sztandarem i flagami w centrum miasta. Co to było za święto?
Tak wyglądały pochody pierwszego maja w czasach P R L u. Dzień ten pełnił funkcję swoistych imienin międzynarodowego komunizmu. Plan był szczegółowo rozpisany, role z góry wyznaczone, a sami maszerujący musieli przestrzegać kolejności i szyków, w jakich ich formowano. Obecność była obowiązkowa nie tylko członków partii, ale także robotników czy uczniów i studentów. Kontrolę nad prawidłowym przebiegiem ceremonii sprawowali aktywiści partyjni, młodzieżowi, ale także funkcjonariusze milicji i bezpieczeństwa.
Po wysłuchaniu pani opowieści stwierdzam, że możemy być dumni z tak bogatej historii.
Myślę, że będziemy kontynuować tę historię. Może kiedyś ktoś też odkryje naszą.
A ja mam nadzieję, że znajdzie się ktoś z młodszego pokolenia i opowie wam swoją historię z naszego liceum.